Cześć, witajcie, z tej strony Azazalko Music. Dzisiaj będziecie słuchać muzyki, którą pierwszy raz udostępniam do internetu. Był wcześniej taki pomysł, żeby na główny kanał to wrzucić, ale po prostu no, nie wypaliło to, więc dlatego będziecie słuchać teraz. Ja już nie przedłużam. Miłego słuchania. Musiałem poprawić, ale oprócz tego tutaj na dole nie było nic. Jeszcze bas 4 muszę steltować. Tak, bas 3 mogę tu to robić dotąd. Bo tu ma się nasz utwór skończyć. To będzie największy ten. Teraz posłuchajcie tu. To według was nie było coś. Dopiero zaczynam z FL Studio. No ale no to No, jako jeden z pierwszych utworów, no, nie przyznacie, że nie jest brzydki. Każdemu coś, jakaś część tego utworu przypadnie do gustu. Więc możemy zrobić następny odcinek z poprawy tego, poprawka tego, że posłuchacie to bez i dodam tutaj trochę jeszcze basów 3. Nie? Cześć, czołem, pa!